Siemaneczko, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. E, dziś będzie taki zwykły dzień, trochę miasta, trochę myślę, że w domu. E, przejdę od razu do rzeczy, więc tak, jestem po e, prześwietleniu. E, wyniki do odebrania będą, będę miał mm, prawdopodobnie we wtorek, tak jak mi tutaj pani powiedziała. E, Dlaczego, pewnie się zastanawiacie, dlaczego byłem na tym prześwietleniu. No, ponieważ coś mi się stało z plecami i no nie mogę się porządnie schylać. A jak już się schylę, to cholernie boli. Dźwigać również. Udałem się do lekarza, także zapisał mi tabletki, maść. Nic nie pomogło. Wróciłem z powrotem do niego. Zapisał mi dodatkowe jeszcze tabletki i od razu skierowanie na prześwietlenie. Także dzisiaj byłem na tym prześwietleniu, jestem właśnie po. Bardzo miła pani tam była swoją drogą. Wszystko mi wytłumaczyła, kiedy będą do odbioru, w jakim gabinecie. No także zobaczymy, co, co będzie dalej, jak odbiorę te wyniki i no i udam się z tym wtedy do lekarza. Miałem plan, żeby iść do lekarza w poniedziałek, no ale tu mam, że we wtorek, więc zobaczymy, jak to tutaj yy, rozgryzę temat. Zobaczymy. Także tymczasem ja spadywam do domu na jakieś śniadanie, bo musiałem być na czczo, nie wiem dlaczego. Ale tak mi powiedziano, że mam być na czczo, więc byłem na czczo. Także jadę do domu się najeść, bo jestem głodny. Jak się najem, to będę wracał z powrotem do miasta, ponieważ jeszcze mam kilka spraw do załatwienia. Aczkolwiek nie wiem, czy będę nagrywać, bo coś mi tam babcia mówiła, że może by chciała ze mną się przejechać. Też coś tam ma do pozałatwiania, więc pewnie będzie chciała, żebym, yy, żebym ją zabrał. Czy ona będzie chciała się ze mną zabrać. No ale zobaczymy. Jak pojadę sam, to myślę, że coś jeszcze nagram. Jeżeli pojadę z kimś, no to nie będę nagrywać, a to wtedy też nie miałby sensu ten filmik. No ale zobaczymy. Na razie się nie rozgaduję. Ja spadam do domciu. Do zobaczenia później.
Witam ponownie. Jak widzicie, ja już jestem w Lesznie po drugi raz. Załatwiłem lekarza. Stwierdziłem, że pojadę jeszcze dzisiaj. Załatwiłem lekarza. Także teraz siedzę w samochodzie. Byłem sobie kupić uchwyt na kamerkę, tą, którą teraz nagrywam właśnie, przyciąganą na magnes. Nawet nie wiedziałem, że mi ona łapie na magnes, także na pewno mi to troszkę ułatwi. Będę mógł ją sobie na magnes przyczepiać do uchwytu. Również do telefonu sobie też kupiłem uchwyt. Znaczy w sumie ten drugi uchwyt, który kupiłem, to też jest do telefonu, także telefon też mi się na nim będzie trzymać. E, może Wam pokażę. Wygląda to tak. Mam telefon. O. I czy jadę po dziurach, czy, czy, czy na jakiś, po jakichś nierównościach, no to na pewno tutaj mi to będzie trzymać, tak? No, tutaj mam drugi, taki sam. Także z tych uchwytów jest, jestem bardzo zadowolony. Eee, za chwilę go będę tutaj testować. Eee, wideorecenzji o tym uchwycie nie będę robić, bo troszkę za dużo tych wideorecenzji tutaj jest. Także tutaj tego nie będę yy, nagrywać. Yy, z firmy, firma, która produkuje, to jest Extreme Style, Extreme Stra-, Style, czy nie wiem, jak to się dokładnie czyta. Zapłaciłem, tak, takie to jest pudełko, zapłaciłem dwadzieścia pięć złotych. Także wydaje mi się, że to nie jest majątek.
A jak ma mi to jeszcze bardziej ułatwić yy, nagrywanie, także stwierdziłem, że dwadzieścia pięć złotych dam i, i będę, będę się tutaj cieszyć. Dobra, także ja chyba wszystko już załatwię. A nie, jeszcze w jedno miejsce muszę podjechać. E, także nie wiem, czy tutaj będę trasę nagrywał, bo jazda tutaj po moim mieście, po, po mieście to jest dosyć nudna, nic tutaj ciekawego zbytnio nie ma. Znaczy, no są tam ciekawe miejsca, ale ile można w kółko to samo nagrywać, także e, myślę, że e, myślę, że e, odezwę się póź-, do Was troszkę później jeszcze raz, jak, e, jak, jak co? Zamyśliłem się. E, jak, do, jak wyjdę już z tego kolejnego miejsca. Także widzimy się za chwilę. No, także ja już jest wszystko załatwiłem. Jadę już do domu, także e, nie będę się tutaj za dużo zgadywać. Aha, jeszcze byłem jeszcze szybko kupić żarówki. O, do samochodu ksenonowe. Widzę, że jedna mi nie świeci, także jeszcze byłem to kupić. Byłem jeszcze w jednym, w jednym, w jednym miejscu, że wszystko na razie załatwiłem. Taki filmik e, o wszystkim i o niczym. E, myślę, że za jakiś czas może będzie więcej filmików, e, ale to się dowiecie też e, troszeczkę później. Właśnie to jest powiązane właśnie z tym e, jednym miejscem, w którym teraz byłem chwilę temu. Także e, może będzie więcej, może nie, zobaczymy jak to e, zobaczymy jak, jak zobaczę jak to tutaj wyjdzie. No mam nadzieję, że będzie ok i będzie, będzie więcej filmików, będę więcej robić. Nie wiem jeszcze w jakim to będzie systemie te filmiki będę robić, czy codziennie, czy raz na tydzień, czy, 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 czy dwa razy na tydzień. No zobaczę jak to tutaj wszystko wyjdzie. Ale na pewno e, będzie, będzie, będzie więcej tych filmików i e, na pewno, na pewno tutaj będzie więcej do oglądania, także bo nie ukrywam, teraz praca i, i no inne, inne obowiązki w domu, poza domem, także no też nie było kiedy, ale Postaram się to zmienić i zobaczymy, jak to wyjdzie. Także bez zbędnego przedłużania, bez zbędnego przedłużania będę się już pomału z wami żegnać. A, tradycyjnie przycisk subskrypcji tu albo tu, łapka w górę, jeżeli się podobało, i zachęcam do obejrzenia moich poprzednich filmów, jak i do kolejnych, które będę nagrywać. Mam nadzieję, że będą jeszcze lepsze niż te, które teraz były, i mam nadzieję, że wam się będzie to lepiej oglądać. Także kurwa, co to jedzie mi tu. Także e, jeszcze raz łapka w górę i do zobaczenia do, do następnego.